W naszych wiadomościach zapraszaliśmy już do zapoznania się z ofertą szkół ponadpodstawowych powiatu raciborskiego. Teraz przyszła pora na zaprezentowanie walorów Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Raciborzu, który oferuje naukę także na poziomie podstawowym. Mimo że do pierwszego września pozostało jeszcze sporo czasu, już teraz trzeba pomyśleć o wyborze najlepszej szkoły. Zespół Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Raciborzu jak zwykle może pochwalić się bogatą ofertą.
Serdecznie zapraszamy do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, która słynie z tego, że uprawiamy tutaj sport, pływanie, lekką atletykę, zapasy. I to są dla nas takie dziedziny priorytetowe. Myślę, że po okresie pandemii to, to jest fantastyczna oferta, bo przecież nikogo nie trzeba przekonywać, że sport to takie zdrowie psychofizyczne, ale też możliwość rozwijania swojej osobowości. Dbamy o budowanie pewnych cech charakteru, dyscyplina, odpowiedzialność, praca w zespole i wiele, wiele innych wartości niesie nam sport.
Do dyspozycji uczniów są także nowoczesne obiekty sportowe, które są niezbędne przy przeprowadzaniu treningów.
Mamy coraz lepszą bazę. Nasza hala lekkoatletyczna będzie modernizowana. W części zmodernizowany jest tartan, zmodernizowane są szatnie dla pływaków, także baza staje się coraz wspanialsza. No, mamy tradycyjną kadrę, ale oprócz tej tradycyjnej z dużymi sukcesami sportowymi e, będzie też młoda kadra. Myślę, że to też takie zaskoczenie dla e, naszych uczniów, e, że będą mieli też nowych trenerów. Serdecznie zapraszamy.
Oprócz wysokiego poziomu sportowego szkoła ma do zaoferowania także klasę o profilu Straży Granicznej, który przygotuje do służby nie tylko fizycznie.
Straż Graniczna od roku z nami współpracuje. Zaoferowała swój program autorski, który zawiera zajęcia nie tylko na terenie Straży Granicznej, ale w Pyrzowicach na lotnisku, ale na Szczelnicy, ale na granicy. No może w tym roku nie wszystko jeszcze udało nam się zrealizować, no warunki są dla wszystkich takie same, czyli pandemiczne. Natomiast program jest bardzo ciekawy, a zajęcia prowadzone są przez osoby, które pracują w Straży Granicznej. I myślę, że to też jest dużym atutem, bo wtedy nie nauczyciel chemii, fizyki czy matematyki opowiada o perspektywach, ale faktycznie możemy dotknąć, poczuć, przeżyć to, co ewentualnie chcemy w przyszłości robić.
Placówka prowadzi także rekrutację do szkoły podstawowej, która także wyróżnia się swoją ofertą.
W szkole podstawowej nie tylko rozszerzamy ofertę sportową, jak na szkołę sportową przystało, ale wprowadzamy dalej Metody pracy Montessori, metody pracy Warnkego. Budujemy taką szeroką ofertę Centrum Wsparcia Ucznia, gdzie mamy trzech psychologów, gdzie mamy psychologa sportu, gdzie mamy dietetyka, pedagogów i tych nauczycieli, którzy w ramach takiego wsparcia dla uczniów, dodatkowych zajęć chętnie uczestniczą w zajęciach, które pozwalają młodzieży przygotować się do dorosłego, dojrzałego życia.
Więcej informacji o ofercie i sposobie rekrutacji można znaleźć na stronie internetowej s m s racibórz kropka p l lub bezpośrednio w sekretariacie szkoły.